Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie na miesięcznym czytaniu na luty 2022. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem ryb. I oczywiście, jak wiecie, to czytanie może z Wami rezonować lub nie, być może tylko w części będzie do Was pasować, ale być może, co jest bardzo ważne, karty będą chciały Wam coś przekazać. Jeżeli to czytanie nie będzie do Was pasowało, to zastanówcie się, czy coś jest w tym czytaniu, co jest dla Was pomocne. Bo najczęściej jest tak, że karty tak czy inaczej chcą Wam coś podpowiedzieć, nawet jeżeli w tym czytaniu się nie odnajdziecie. Także zastanówcie się nad tym. Być może będzie coś w tym czytaniu, co Wam będzie pomocne na ten miesiąc lub w przyszłości. Ale najpierw zobaczymy, jaki temat Was oczekuje. No i mamy piękną kartę, As kielichów. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Wasza świadomość, wasza podświadomość. To, co było, to, co będzie. Wasza energia, energia zewnętrzna, wasze nadzieje lub obawy i ostatnia karta na waszą przyszłość, na te kilka tygodni. I muszę powiedzieć, że macie dosyć ciekawe karty, naprawdę bardzo świetne karty, bo co my tutaj mamy? Wasz temat, As kielichów, karta szczęścia. Piękna karta, piękna karta mówiąca o czymś nowym. As to jest zawsze coś nowego, a As kielichów to jest coś nowego, jeżeli chodzi właśnie o uczucia. Być może w waszym życiu pojawi się ktoś nowy. Dla tych, którzy są sami, mogą liczyć właśnie na to, że ktoś nowy się pojawi, a dla tych, którzy są w związkach, być może ten związek będzie się układał bardzo pozytywnie, będzie taki troszeczkę usłany różami i zaświeci Wam słońce, bo tutaj mamy obok tą kartę, która tutaj się pokazała i będzie bardzo pomocna Wam w tym miesiącu, właśnie jest słońce. Piękna, piękna karta, piękna energia mówiąca właśnie o tym, że człowiek czuje się tak, jakby ktoś go słońcem otulił, jakby się nowe drzwi otworzyły, nowe możliwości w życiu. Człowiek czuje się z tą energią tego słońca, czuje się taki pewny siebie, czuje, że to, co tutaj się będzie działo właśnie teraz, w tej chwili, to będzie coś bardzo pozytywnego. Człowiek po prostu czuje się szczęśliwy. To jest jedna z piękniejszych kart właśnie w tarocie. To jest właśnie ta karta słońca, jak również ta karta szczęścia, a z tych kielichów i macie tutaj dwie piękne karty. No i na końcu muszę powiedzieć, tutaj macie jeszcze kartę spełnienia marzeń, uzdrowienia. Tutaj macie gwiazdę. No, dobrze się zapowiada, ale zobaczymy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Wasza świadomość, siódemka buław, pokazująca, że jeżeli jakieś przeszkody na waszej drodze staną, to wy będziecie mieli tyle energii i tyle siły, żeby to pokonać. W waszej podświadomości macie takie uczucie, że było coś w waszym życiu, były jakieś uczucia, była jakaś właśnie osoba, była miłość, ale w tej chwili to się straciło i wy macie tą nadzieję, że coś się zmieni, że coś się zmieni na lepsze, że ktoś przyjdzie i wam znowu serce otworzy, tak jak tutaj właśnie widać, tutaj widać właśnie taką rękę, która daje taki wypełniony kielich, bo tutaj te kielichy już są puste, tu już nie ma uczuć, nie ma szczęścia, a tutaj pokazuje się właśnie kielich ze szczęściem. I to jest wasza podświadomość, a podświadomość to jest właśnie coś takiego, co siedzi w nas, to jest zakodowane, my sobie coś życzymy, to są również nasze marzenia i my robimy podświadomie wszystko w tym kierunku, aby to się spełniło. No i tutaj <laughs> mamy tą kartę szczęścia tego kogoś, kto być może się pojawi w tym miesiącu. Wasza energia, szóstka kielichów, właśnie idzie w tym kierunku i wy będziecie dążyć do tego, aby takie właśnie znowu pozytywne czasy w waszym życiu się pojawiły. Czasy z bliskimi, czas spędzony właśnie z waszymi bliskimi, z ludźmi, których chętnie macie obok siebie. I oczywiście wasze nadzieje Nadzieja tutaj jest, że coś się zakończy, co nie jest takiego pozytywnego w tej chwili. I tu jest ta karta. To jest to, co nie jest pozytywnego. To jest właśnie, to są te uczucia, które się straciły. Wy chcecie czegoś nowego, wy chcecie w końcu być szczęśliwi. To jest wasza nadzieja, że to coś nowego się pojawi. Jeżeli chodzi o waszą energię zewnętrzną, to już są ludzie. Ludzie, którzy was otaczają i tutaj widać jakiś konflikt. Tutaj będzie jakieś przeciąganie liny. Będzie jakaś taka, powiem, walka o to, że ten ktoś tutaj będzie, nie wiem, czy to jest jedna osoba, czy będzie więcej, może to chodzi o pracę, może o waszego partnera, o jakichś ludzi w waszym życiu, którzy będą właśnie starali się coś tutaj zrobić, aby swój cel uzyskać. Ale to nie będzie dla was pozytywne. Ja muszę zobaczyć, co się kryje pod tą kartą. Ta sama energia. Ok. Słońce, znowu ta energia i szóstka mieczy. Tutaj muszę powiedzieć, że tutaj prawdopodobnie chodzi o waszego partnera. Tak mi się wydaje. Bo tutaj się pojawiła znowu ta sama karta i ta karta właśnie pokazuje, że te uczucia się tracą, że te uczucia są stracone i my chcemy coś nowego. I tutaj ten ktoś, kto się kryje pod tą kartą, ja podejrzewam, że to jest jedna osoba, będzie się starał z wami pewien konflikt rozwiązać, tak żeby dla was zaświeciło znowu słońce, a ta szóstka pokazuje komunikację, świetną komunikację. Ta karta właśnie mówi o tym, że jest bardzo ważne, aby ze sobą umieć rozmawiać, żeby się szanować, żeby właśnie umieć problemy rozwiązywać. I ten ktoś przyjdzie do Was pomocną ręką i będzie chciał ten konflikt, który tutaj powstał między Wami, zażegnać. Ten ktoś będzie się starał właśnie, żeby te uczucia znowu tutaj wróciły, żeby słońce Wam znowu zaświeciło i żeby ta komunikacja między Wami się poprawiła, tak? Jeżeli do tego nie dojdzie, to ten ktoś nie będzie chciał w Waszym życiu zostać. Ten ktoś będzie chciał opuścić tą sytuację, bo dla tego kogoś Ta sytuacja nie jest taka dosyć korzystna i ten ktoś po prostu nie chce tutaj więcej czasu tracić. Także być może przyjdzie ten ktoś właśnie tutaj z kielichem i dojdzie do tego, że będziecie znowu szczęśliwi i to się wszystko zażegna. Ja muszę powiedzieć tak, to może świadczyć o waszym partnerstwie, tak? Że tutaj właśnie chodzi o waszego partnera, ale również może świadczyć o tym, że być może był jakiś konflikt w waszym życiu z innymi ludźmi. To nie musi być wasz partner. I ta karta może również świadczyć o tym, że jak coś się w końcu zakończy, co dla was było niepozytywne, bo tutaj ta nadzieja również jest, tak? I że dla was zaświeci znowu słońce i być może się pojawią nowi pozytywni ludzie w waszym życiu. Albo ten człowiek, który do tej pory sprawiał wam jakieś tam problemy, pokaże się właśnie z tej pozytywnej strony. Także to nie musi świadczyć koniecznie właśnie o nowej miłości. Oczywiście może, bo to jest właśnie taka karta, która mówi o nowej znajomości, o nowej miłości, o nowym początku, ale zależy, co w waszym życiu się dzieje. Jeżeli na przykład macie partnera i to się bardzo dobrze układa, a konflikt jest gdzieś indziej, tak? To właśnie ta karta może świadczyć również o tym, że ten konflikt się zakończy. <coughs> Przepraszam, coś mi zaczęło drapać w gardle. <laughs> Ok, więc zaczynamy dalej. Idziemy dalej. Co było? Co było? Tutaj mamy króla. <coughs> Tutaj mamy króla mieczy, a król mieczy pokazuje walkę. Król mieczy to jest taka energia, która pokazuje kogoś bardzo inteligentnego. Król mieczy jest błyskotliwy, szybki. Tu jest dynamika, tu jest błyskotliwość, tu jest inteligencja. Ten człowiek umie się wysławiać, ten człowiek wiele wie, ma doświadczenie życiowe i potrafi swoją właśnie błyskotliwością innych owinąć wokół palca. I prawdopodobnie to byliście wy i wy coś w życiu osiągnęliście właśnie takim zachowaniem. Takie zachowanie wam przyniosło jakieś pozytywne Skutki. To wam przyniosło jakiś sukces. Być może w stosunku do tej osoby. Być może w stosunku do tej osoby. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Miłość. Okej, dziewiątka buław i szóstka kielichów. Znowu ta karta się pokazała. No ja podejrzewam, że tutaj właśnie też coś tutaj jest z uczuciami związanego. Prawdopodobnie, jak ja to widzę, być może komuś zaimponowaliście, tak powiem, waszą inteligencją, tym jacy jesteście, waszym charakterem, tym co umiecie, czego się nauczyliście w życiu, tym jacy jesteście. Ja to tak podejrzewam i tutaj z tego się zaczął jakiś, można powiedzieć, jakiś taki związek, można powiedzieć, jakieś uczucie i chęć tego, aby być ze sobą. Bo to jest ta sama karta, która tutaj jest, wasza energia. Tutaj również jest siła. Siła, ta dziewiątka buław pokazuje, ta karta środkowa, że tutaj również jest nie tylko inteligencja, ale również siła. Siła taka, żeby coś właśnie, do czegoś dążyć. Ja muszę zobaczyć tutaj, dlaczego tutaj te kielichy są takie puste, bo te kielichy się tutaj również pokazały. Dlaczego one są puste? To jest jakaś... Okej, cesarz. Muszę powiedzieć, że tutaj jest jakieś uczucie, ale to uczucie jest takie, można powiedzieć, stabilne, ale tu nie ma tak, jak to powiedzieć, takiego właśnie takiego płomienia w tym, nie ma takiego, tu się nic nie dzieje, tu jest, to stoi w miejscu, tu jest uczucie, ale to się nie rozwija. I tu jest dużo dobrego w tym, dużo dobrego, ale to się nie rozwija i wy jesteście z tego powodu bardzo smutni. Tutaj.
Wy macie kogoś, wy właściwie moglibyście się cieszyć, ale to uczucie wam nie daje satysfakcji. Nie jesteście szczęśliwi. Ja muszę zobaczyć tą kartę. To jest ostatnia karta właśnie ta szczęścia, spełnienia marzeń. O czym wy marzycie? Muszę powiedzieć tak. Wy marzycie o tym, żeby to życie dla was takie lekkie było. Bo tu może są uczucia i jest właśnie ktoś, kto jest z wami, ale wy nie jesteście z tym człowiekiem tak do końca szczęśliwi. I marzycie właśnie o takiej błogości w życiu, o takiej lekkości, również, aby być osobą niezależną, być może o tym, żeby coś osiągnąć, żeby jakieś cele być może nowe mieć i żeby je osiągnąć. I ja mam takie wrażenie, że wy również chcecie wejść w jakiś nowy etap z waszym partnerem. Żeby ten związek, który tutaj jest, jeżeli jest, to wy chcecie to zalegalizować, żeby to wam dało taką stabilność w życiu, żebyście się mogli z tego cieszyć. To są wasze marzenia. I ja mam takie wrażenie tutaj, jak ja na to patrzę, że wy po prostu, wy chyba macie kogoś, tu jest coś, tu jest coś, tu jest jakiś związek. I wy macie jakiś plan również, ale wy tego planu nie możecie wprowadzić w życie. Ja mam takie wrażenie, jakbyście tutaj właśnie stali w miejscu, że właściwie macie wszystko, ale jesteście nieszczęśliwi. Tutaj jest wszystko. Wy patrzycie, ale do tyłu, wy patrzycie, wspominacie te dobre czasy w waszym życiu. I byście chcieli znowu być tacy szczęśliwi, jakbyś byliście kiedyś. To, co w tej chwili jest, nie daje wam szczęścia.
Ja mam takie wrażenie, że wy się czujecie tutaj właśnie tacy, jakby ktoś was do jakiegoś złotego, do złotej klatki wsadził, to tak można powiedzieć. To, co macie, to, co osiągnęliście, to, co wam partner może daje również, to nie sprawia, że jesteście do końca szczęśliwi. Wy chcecie tej lekkości w życiu, tego spełnienia, szczęścia, być może właśnie kogoś nowego poznać, albo ten związek, żeby nabrał właśnie takiej innej wartości, takiej lekkości. Ja zobaczę jeszcze na koniec tą kartę. No wy chcecie się z czegoś wyzwolić. Stabilność. Wy chcecie jakiś inny etap o tym, o którym ja tutaj mówiłam. Jakiś etap, następny etap w waszym życiu. Mam takie wrażenie, że taka nuda tutaj zapanowała w waszym życiu. I paź mieczy. Wy chcecie się rozwijać. Ja mam takie wrażenie, że wy chcecie się rozwijać. Wy jesteście w tej chwili w takim momencie w życiu, że to, co w tej chwili się dzieje, mimo tego, że to jest takie pozytywne, wszystko jest ok, wszystko jest dobrze, to wam nie daje szczęścia. Wy chcecie czegoś nowego, wy chcecie jakiejś zmiany takiej pozytywnej. Tak jak powiedziałam, może dalszy etap, jakiś inny, aby wasz związek w jakieś inne ramy dostał, tak powiem. Bo tu jakaś nuda nastąpiła, mimo tego, że jest to wszystko, tak jak już powiedziałam kilka razy, ale wam to nie daje satysfakcji. I ja mam takie wrażenie tutaj, wy chcecie się z czegoś uwolnić, wy będziecie o to walczyć, wy chcecie być niezależni. I ten rozwój dla was jest również rozwój intelektualny, rozwój taki wewnętrzny, rozwój waszej osobowości jest bardzo, bardzo ważny. Być może chcecie jeszcze się kształcić dalej. Być może jakieś szkolenie, macie jakiś pomysł, żeby coś ze swojego życia jeszcze zrobić, żeby tą niezależność tutaj również utrzymać, otrzymać tą niezależność. Ja mam takie tutaj wrażenie.
Być może również z tego powodu są jakieś konflikty tutaj właśnie z waszym partnerem, bo wy chcecie coś zrobić jeszcze w waszym życiu. Jakiś cel mieć, tak powiem, jakiś cel, dodatkowy cel jeszcze. Bo tutaj wy mieliście jakiś cel, ale ten cel już się, to już zdobyliście. Tutaj wam potrzeba czegoś nowego, wy musicie znowu o coś walczyć. Aby spełnić się po prostu, żeby mieć taką świadomość, że ja jestem coś warta, czy warty. Tak? Tak, takie mam wrażenie, jak ja patrzę tutaj na te karty. Wy potrzebujecie jakiejś zmiany, która będzie dla was właśnie takim bodźcem do tego, żeby coś robić, żeby coś nowego zacząć, żeby o coś walczyć. Bo taka dla was, tak jak powiedziałam, taka być może troszeczkę to życie jest takie nudne, takie nie czujecie się po prostu spełnieni, tak powiem. Tak ja tutaj to widzę z tych kart. Mimo że to życie jest pozytywne, mimo że to jest pozytywne. No i czasami jest tak w życiu, że my niekiedy mamy wszystko, ale się czujemy nieszczęśliwi, tak jak ta dziewczyna na tej karcie, i się tak zastanawiamy, co nas jeszcze mogłoby sprawić szczęśliwymi, co nam potrzeba. Być może właśnie potrzeba nam czegoś nowego. Tak jak tutaj właśnie ta karta pokazuje. Aby znowu poczuć się takim lekkim, takim błogim i wrzucić się w wir tego życia. Także moi kochani, co ja Wam tutaj mogę powiedzieć na koniec? Mam nadzieję, że myślę, ja tak myślę z tych kart, że Wy po prostu czegoś szukacie, co Wam da właśnie szczęście i mam nadzieję, że znajdziecie. Ten, kto szuka, znajduje, tak? Mam nadzieję, że znajdziecie to i dojdzie właśnie do tego spełnienia, dojdzie do tego początku, o której ta karta tutaj właśnie mówi, do tego, abyście chociaż trochę znowu mogli się poczuć właśnie szczęśliwi i żeby coś się zaczęło dziać, coś pozytywnego. Także życzę Wam miłego, pozytywnego miesiąca. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym miesiącu. Także do zobaczenia.